I na koniec tylko przeczytam fragment, bo jest to przecież transurfing nocą. Przeczytam fragment, a jakże, pierwszego tomu transurfingu, wydany w języku polskim w 2009 roku, napisany w języku rosyjskim w 2005. Posłuchajcie. Pewnie pomyślisz, że gdzie jak gdzie, ale w tej materii nie ma mowy o jakichś liniach życia. Człowiek zaczyna chorować, bo został zarażony. I będziesz mieć rację, ale tylko w tej mierze, że człowiek pozwolił się zarazić. Wcale nie chcę powiedzieć, że należy chodzić z jałową maseczką na twarzy. Nie uchroniłoby to przed zachorowaniem. Nie wierzysz? Cóż, czysto spekulatywnie nie jestem w stanie tego dowieść, jak i wszystkiego, o czym piszę w niniejszej książce. Ale przecież ty też nie będziesz chodzić w sterylnej masce w czasie epidemii grypy, by sprawdzić tę tezę. Dlatego też będę po prostu mówić to, co wiem, a wierzyć czy nie, zdecyduj sam. Tak więc odsłaniamy historię choroby. Przyczyna choroby? Twoja dobrowolna zgoda na uczestnictwo w grze o nazwie Epidemia. Wszystko zaczyna się od pogłosek, że epidemia, powiedzmy grypy, już gdzieś szaleje. Każdy normalny człowiek wie, że grypa łatwo przenosi się drogą kropelkową, więc ty, jak każdy inny, dopuszczasz do siebie myśl, że może się to każdemu przydarzyć. W głowie od razu pojawia się film o tym, jak to masz temperaturę, kaszlesz i kichasz. No i od tej chwili jesteś częścią gry, ponieważ emitujesz energię myśli na częstotliwości destrukcyjnego wahadła. Podświadomie zaczynasz szukać potwierdzenia tego, że epidemia atakuje, a twoja uwaga zaczyna działać w sposób wybiórczy. Ze wszystkich stron zaczynają otaczać cię kichający ludzie. Oni są zawsze, tylko wcześniej nie zwracałeś na nich uwagi. W pracy i w domu co jakiś czas ktoś nawiązuje do tego tematu. Twoje przypuszczenie, że epidemia atakuje, znajduje nowe potwierdzenia, nawet jeśli ich specjalnie nie szukasz i temat cię nieszczególnie obchodzi. Wszystko dzieje się jakoś samo przez się. Jeśli od samego początku gry nastroiłeś się na częstotliwość destrukcyjnego wahadła, twój związek z nim będzie coraz silniejszy, niezależnie od świadomego uczestnictwa. A jeśli nie masz nic przeciwko temu, by pochorować, lub masz poczucie, że i tak choroba cię nie minie, to jesteś najaktywniejszym poplecznikiem wahadła.
Albo zdecydowałeś, że nie zachorujesz. Wmawiasz sobie, że jesteś całkowicie zdrów? Wówczas tak się stanie i nie zachorujesz. Nic z tego. Myślisz o chorobie, a więc nadajesz na częstotliwości choroby. Kierunek myśli za czy przeciw nie ma znaczenia. <coughs> Przepraszam. Wahadło mnie trąciło. Innymi słowy, jeśli próbujesz umocnić się w przekonaniu, że nie zachorujesz, to od razu dopuszczasz do siebie taką możliwość i żadne zapewnienia nie pomogą. Słowa wypowiedziane na głos są po prostu zawirowaniem powietrza. Słowa wypowiedziane w duchu są w ogóle niczym. A wiara to silna, choć bezgłośna energia. Nie uchroni cię nawet zrobienie szczepionki. Tak czy inaczej, swoje odchorujesz w taki czy inny sposób. Pierwszy objaw choroby stawia cię przed wyborem, czy w końcu zachorujesz, czy nie. Słabo się sprzeciwiasz i w końcu godzisz się z chorobą. To zaś na dobre koryguje twoją emisję i przechodzisz na linię życia, na której choruje się na całego. Indukowane przejście zaczęło się w chwili przyjęcia wahadła. Jeśli faktycznie masz gdzieś całą tę epidemię, przejście nie zaistnieje. Albo jeśli jesteś na urlopie i nie rozmawiasz z nikim, nie słuchasz wiadomości i nic nie wiesz o epidemii, wahadło cię nie ruszy. Chybi ono jak w pustkę. Czy myślałeś nad tym, dlaczego lekarze nie zarażają się od chorych? Wielu śmiało pracuje nawet bez masek. To nie dlatego, że są zaszczepieni. Nie da się zaszczepić na wszelkie choroby. Rzecz w tym, że lekarze również aktywnie grają w grę wahadła choroby, lecz przydzielono im całkiem inną rolę. Dla porównania poobserwuj przy okazji zachowanie stewardess w samolocie. Te dobre wróżki stanowczo zalecają wszystkim podróżnym, by zapinali pasy, a same fruwają, jakby mogły w razie katastrofy zawisnąć w powietrzu niby kolibry. A co z niemowlętami zarażonymi HIV? Spyta skrupulatny czytelnik, czyżby one też emitowały energię przejścia? Po pierwsze, rozpatrujemy tutaj kwestię epidemii jako tendencji. Po drugie, nie próbuję nawet udowodnić, jakoby nie istniało żadne zarażenie, tylko sama emisja myśli na częstotliwości choroby. Transurfing to nie dogmat i nie ostateczna instancja prawdy. Żadnej idei nie wolno wynosić do poziomu absolutu. Można jedynie przyjmować do wiadomości prawidłowość, a prawda zawsze leży gdzieś pośrodku. Gdzie dokładnie? Nie wiadomo.
Czytam wasze komentarze. Jeszcze raz wszystkim wam mówię dobry wieczór, dzień dobry. I jakie to aktualne. Chyba warto wrócić do pierwszych tomów. No, warto wrócić do pierwszych tomów. Podstawowe rzeczy. I chyba dość cenne słowa tutaj na koniec. Transurfing nie jest prawdą absolutną. Lekarze przecież też chorują na tego wirusa. Ale mało tych lekarzy jest. I jaką emisję myśli oni mieli i jaką rolę oni przyjęli w tej grze wahadła, też dokładnie nie wiemy. Ale jeszcze raz, spokojnych świąt. Do jutra, do pojutrze. I tak jeszcze się będziemy spotykać się długo, aż w końcu zobaczycie, że będziemy wszyscy mogli sobie powiedzieć, ale fajnie było na kwarantannie, bo już jej nie będzie. Dobranoc.